Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i mam dla Was dzisiaj długo oczekiwany film. Przez ostatnie około trzydzieści dni prowadziłem sprzedaż produktu pod walentynki, czyli prowadziłem sklep walentynkowy. Dużo informacji z tego, co działo się na tym sklepie, pokazywałem na Instagramie, natomiast też nie chciałem tam bardzo dużo zaspamowywać, dlatego w tej chwili, kiedy widzicie ten film, sklep już jest zamknięty, produktu już u mnie nie da się zakupić, więc postanowiłem, że przeprowadzę dla Was taką analizę tego sklepu oraz krok po kroku, jak do tego etapu doszedłem i jak Wy również możecie stworzyć taki sklep i również krok po kroku w ten sam sposób generować zyski. Natomiast zanim przejdę do tej analizy, to zapraszam do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z takimi filmami i bierzemy się za omówienie sklepu. Tak więc na początek pokażę Wam, ile ten sklep zarobił, czyli pokażę Wam wszystkie tutaj statystyki. Ten sklep zacząłem gdzieś około czternastego stycznia i prowadziłem go do dnia dzisiejszego, więc tak przyjmijmy sobie te daty. Więc sklep wygenerował około czternastu tysięcy złotych. Oczywiście to nie jest czysty zysk, tylko jest to przychód z tych produktów. Tutaj mamy wszystkie zamówienia, które wpadały, czy tutaj zazwyczaj wpadały pojedyncze zamówienia, ale też często podwójne jakieś. Nawet było zamówienie chyba na około cztery czy pięć produktów gdzieś tutaj za pięćset około złotych. Gdzieś tutaj było, natomiast teraz, o jest tutaj pięćset dwadzieścia złotych. Natomiast głównie ludzie kupowali pojedyncze te produkty. Odświeżę dla Wam oczywiście, żeby nie było, że są tu jakieś screeny. Więc tak to wygląda, trzynaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I teraz mam przygotowane również ceny, ile kosztowało. Ogólnie wpadło około osiemdziesięciu dwóch sprzedaży tutaj na tym sklepie. Za każdą sprzedaż otrzymywałem jakieś sześćdziesiąt złotych takiego czystego zysku. Produkt kosztował sto dwadzieścia, ogólnie produkt kosztował sześćdziesiąt złotych na Allegro. Ja go sprzedawałem za sto trzydzieści, mniej więcej, on tam sześćdziesiąt z wysyłką, trochę więcej, więc przyjąłem, że sześćdziesiąt złotych profitu na każdym produkcie otrzymywałem. Tak więc przejdziemy sobie teraz na szybko do kalkulatora. Tutaj już widzicie ten cały zysk, ale obliczę wam, wam to od nowa, czyli osiemdziesiąt dwie sprzedaże razy sześćdziesiąt daje nam około cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia złotych. Od tego musimy odjąć posty sponsorowane. Zapisałem sobie wszystkie ceny na kartce, wy tego nie widzicie, ale zaraz zobaczycie, jak będę to wprowadzał. Więc zacząłem od postów, zacząłem tak bardzo skromnie, ponieważ post pierwszy kosztował sześćdziesiąt złotych. Chciałem sprawdzić, czy na takich stronach to działa. Kolejny post to już było dwieście złotych, później było trzysta złotych, kolejny post to było dwieście pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt, minus sto i jeden post to była koszt około pięciuset sześćdziesięciu złotych z tego co pamiętam. Znalazłem bardzo dobrą stronę, która bardzo miała dobre zaangażowanych followersów, była to strona ponad pięćset tysięcy obserwujących, to wtedy bardzo dużo zyski mi dało, więc wychodzi nam kwota jakieś trzy tysiące trzysta złotych. Teraz powiedzmy, że odejmiemy sobie od tego koszt z całego sklepu, czyli powiedzmy te minus sto dwadzieścia złotych, czyli abonament sklepu. Możemy odjąć sobie również koszt aplikacji płatnych, więc jest to około sto złotych. Powiedzmy, że osiemdziesiąt złotych za domenę, ale jest to tak zaokrąglone, ponieważ za domenę, nie, nawet nie będę tego dodawał, bo za domenę zapłaciłem około dwudziestu złotych. Zostaje nam trzy tysiące sześćdziesiąt. No i teraz jeżeli byśmy tutaj dodali do tego jeszcze, odjęli od tego podatek, no to wyszłoby około dwa tysiące pięćset złotych. Możemy sobie to zrobić, czyli razy siedemnaście, więc trzy tysiące, trzy tysiące sześćdziesiąt odjąć pięćset dwadzieścia i wychodzi nam dwa tysiące pięćset czterdzieści złotych, więc jest to ogólny zysk, który powstał w wyniku sprzedaży tych produktów już na czysto. I teraz nie jest to strasznie dużo, myślę, że to jest taka liczba dosyć mała, natomiast gdybym poszedł teraz na Facebooka i na przykład targetował podobnych odbiorców, ponieważ tak zazwyczaj robię. Na początku testuję produkt na Instagramie i dochodzę do takich rezultatów, po czym idę na Facebooka i targetuję osoby, które są podobne do tych osób, które już kupiły na moim sklepie, więc już mam jakiś taki ciepły ruch, nie jest to taki cold traffic i wtedy już ta sprzedaż się generuje lepsza, więc mam już nawet te pieniądze, żeby zapłacić za tę reklamę na Facebooku, pozwolić sobie na tę reklamę na Facebooku. Więc tak mniej więcej wygląda cała sprzedaż, tak wygląda zysk, który osiągnąłem na tym sklepie. I teraz chciałbym Wam pokazać, jak wygląda sklep oraz krok po kroku pokazać Wam, jak do tego doszedłem. Tak więc sklep był bardzo prosty, sklep tutaj, nie było tutaj nic jakiegoś bardzo skomplikowanego, też nie miałem pomysłu w ogóle na nazwę. Logo, tak samo tutaj ta domena również i i tutaj ta kreska Lovebox, nigdy tego raczej nie robię, ale w tym wypadku już nie miałem pomysłu na nazwę i dlatego zakupiłem taką domenę. Logo jest bardzo proste, też tak sobie mi się podoba. Natomiast co mi tutaj, o co mi tutaj chodziło, to chciałem, żeby ludzie mieli do mnie zaufanie, dlatego stworzyłem taki custom box i tutaj taką grafikę wrzuciłem, gdzie wesołych walentynek i miłości życzy I Love Box, czyli już na tym ludzie myśleli, że w tym opakowaniu dostaną ten przedmiot i też widzieli, że jest tutaj nasze logo, więc jakby myśleli, że jesteśmy wiarygodni. Następnie jak zjedziemy sobie w dół, no to mamy trzy różnego rodzaju produkty. Chciałem, żeby to po prostu fajnie wyglądało, natomiast i tak większość kupowała ten produkt, niektórzy kupili ten.
To bo jest po prostu tańszy, myślę. Natomiast tego produktu chyba w ogóle nie sprzedałem. Później jak zjedziemy sobie na dół, no to mamy oczywiście kim jesteśmy, mamy o nas, krótki opis. No i mamy tutaj taki element, który też również dawał nam wiarygodności, że oferujemy spersonalizowane opcje i rabaty dla firm, czyli robimy w dużych ilościach również na jakieś śluby i tak dalej. Ludzie to, myślę, wzięli za taki no, wyznacznik tego, że jesteśmy po prostu legit. No i mamy tutaj również obserwuj nas na Instagramie, natomiast na czym mi najbardziej zależało, to na tym, żeby strona tego produktu wyglądała dobrze i myślę, że tak wygląda. Jest, nie jest to bardzo skomplikowane też, gdybym miał sprzedawać dalej, myślę, że tutaj wiele bym elementów zmienił, natomiast tak na szybko, na przetestowanie tego produktu myślę, że strona wygląda dobrze. I mamy przede wszystkim trzy kolory, czyli jest czarny, jest biały, no i oczywiście jest ten kolor różowy, który znajduje się również w logo, więc fajnie, przejrzyście to wygląda. Tutaj opis nie jest za długi ze względu na to, że ten produkt nie potrzebuje po prostu dużego opisu. Myślę, że każdy widzi i widział na reklamie, jak to wygląda. No i jest tutaj element, który nie zawsze lubię dodawać. Myślę, że jeżeli jest za dużo tego typu elementów, no to już jest przesyt. Natomiast w tym wypadku fajnie to dosyć wygląda, czyli liczba os- osób, które przegląda ten produkt i czas dostawy jeden do trzech dni. No i na samym końcu element, który jest bardzo kluczowy, czyli recenzje klientów. Warto pamiętać o tym, żeby dodawać recenzje, które mają również tam cztery gwiazdki na przykład, tak żeby ludzie nie pomyśleli, że powiedzmy zostawiamy tylko te recenzje z pięcioma gwiazdkami, a resztę wyrzucamy, więc dlatego dodałem dwie recenzje na, na cztery gwiazdki, o, wystarczyło mi dodać jedenaście tych recenzji i tutaj mamy, oczywiście też warto pamiętać, że jeżeli robimy taki opis, to żeby tutaj bardzo dużo opisać, nie tylko, że super produkt, tylko podać różnego rodzaju elementy tego produktu. No i mamy te zdjęcia, które tutaj świadczą o tym, że ten przedmiot dochodzi i wszystko jest ok. Głównie zależało mi na tym, żeby na telefonie to, to wyglądało dobrze i myślę, że udało mi się to zrobić dosyć fajnie. Jest tutaj na górze ten produkt, on nie ma właśnie żadnego obramowania, nie ma żadnego zdjęcia w tle, fajnie przejrzyście to wygląda. Mamy tutaj opis, ten opis, mamy tutaj oczywiście ten film, który jest tym samym filmem, który ludzie widzieli na Instagramie, ale też chciałem, żeby przechodząc na stronę, żeby oni mieli potwierdzenie, że jest to ten sam produkt, a więc mają to wideo i mamy również recenzję i zdjęcie tego produktu, które miały na celu zachęcić osobę do tego, aby ten produkt kupiła. Następnym elementem, który zrobiłem, no to oczywiście stworzyłem stronę na Instagramie. Strona na Instagramie jest wymagana, jeżeli korzystamy z tego sposobu, to po prostu musimy mieć tą stronę. Więc stworzyłem i love box kropka p l, dodałem dziewięć zdjęć, żeby było, że coś na tym, na tej stronie się dzieje. Oczywiście te wszystkie zdjęcia wziąłem z innych sklepów, które już gdzieś tam wrzucały tego typu zdjęcia. Myślę, że tutaj nie ma większego problemu z tym. Zresztą robiłem tak niejednokrotnie i nigdy tych problemów nie miałem. Tutaj miałem zero followersów, natomiast Przybyło mi sto dziewięćdziesiąt po tym, jak ktoś tam wrzucił posta na swoją stronę na Instagramie. Myślę, że jeżeli nie nastawiacie się na budowanie później tego Instagrama pod ten produkt, czy darmowymi sposobami po prostu przez rozwój Instagrama, no to warto dokupić sobie tutaj tak z tysiąc obserwujących, tak żeby po prostu wyglądało to fajnie, żeby ludzie widzieli, że faktycznie coś tutaj się dzieje. Natomiast jeżeli chcecie później rozwijać tego Instagrama, to tego nie róbcie, bo to może wam zepsuć zasięgi. Następnym elementem było znalezienie reklamy, czyli tego, tego filmu, którym, gdzie, za pomocą którego po prostu reklamowałem ten produkt. Tak więc ja ogólnie stworzyłem ten y, sklep, ponieważ widziałem, że w Stanach Zjednoczonych działa jeden tego typu sklep, więc pomyślałem, że również mi to może zadziałać w Polsce. Nazywa się ten sklep Make It Mine i sprzedaje różnego rodzaju właśnie spersonalizowane takie produkty, no i między innymi sprzedaje właśnie również tego typu produkt. Więc przeszedłem sobie do stagowanych filmów i tutaj znalazłem film, który wykorzystywałem do swojej reklamy i tutaj jest to troszkę niebezpieczne ze względu na to, że faktycznie zabrałem im ten film, nie podałem źródła ani nic, więc tutaj mogłem mieć jakieś małe problemy, jeżeli by ktoś to znalazł, to myślę, że, znaczy nie tyle problemy, że tam miałbym jakieś finansowe problemy, ale ta osoba na pewno by napisała, żeby zdjąć ten film, ponieważ no po prostu jest to ich film. Natomiast myślę, że fajnie wygląda ten, to wideo, więc po, postanowiłem go sobie pobrać. Wrzuciłem ten link do programu, który pobiera linki z Instagrama, filmy z Instagrama. No i utworzyłem sobie mema pod to. I teraz ważny, kluczowy, kluczowy również tutaj element to to, żeby takiego, zdję- takiego filmu nie wrzucać na sucho, czyli tak jak widzieliście, tylko dodać coś w stylu mema, tak żeby ludzie nie widzieli, że to jest reklama, po prostu żeby zaangażowali się w tą całą zabawę, ale nie wiedzieli, że to jest reklama. Oczywiście jeżeli ktoś chciał kupić, to to miał link w opisie i wiedział dobrze, gdzie to kupić. Więc tak mniej więcej wygląda, tak mniej więcej to zrobiłem. No i taki post też trafił na jednego Instagrama, tego pierwszego. Na początku pisałem do osób na Instagramie, później zacząłem wysyłać e-maile ze względu na to, że dużo osób nie odpowiada, nie odpowiadało mi, maile były bardziej skuteczniejsze. Oczywiście tu miałem całą rozmowę z tymi osobami, później z innymi tam również, którzy te posty sponsorowane wrzucali. Tak więc ten, ta, to była pierwsza osoba, z którą nawiązałem współpracę. Mieliśmy, miałem tutaj jeszcze inne różnego rodzaju strony, z którymi dogadałem się oczywiście poprzez tego maila. Natomiast mniej więcej wrzucałem posty na strony związane z memami, czy też na strony związane z mm, cytatami jakimiś, to również były dobre strony. Wrzucałem posty na strony z, mm, ogólnie związane z relacjami między kobietą i mężczyzną i tak dalej, i tak dalej, więc to były strony. Tego typu strony myślę, że działały pod ten produkt bardzo dobrze, e, pod produkt walentynkowy. Memy ogólnie działają pod y, każde produkty, które są choć trochę jakimś, z, z jakimś efektem wow. Więc tak to mniej więcej wyglądało. I tutaj mogę wam pokazać, ponieważ akurat ta osoba stwierdziła, że zostawi sobie ten post na swoim Instagramie, pewnie dlatego, że zebrała ona bardzo dużo wyświetleń, więc nie chciała jej usuwać i tutaj mamy trzydzieści trzy, prawie trzydzieści cztery tysiące osób zobaczyło ten, to wideo i, i około pięćset sześćdziesiąt osiem osób chyba skomentowało. To było fajne i dlaczego taki opis jest fajny? Dlatego, że jeżeli ta osoba zobaczy ten, to wideo, no to kolejne dwie osoby ona oznacza i kolejne dwie osoby zobaczą to wideo. I tu mamy, i tak naprawdę z każdej jednej osoby generowały się kolejne dwie i czy nawet trzy, czy nawet i więcej, jeżeli osoby tutaj oznaczały. Oczywiście link był w opisie, czyli w tym miejscu był link, jeżeli ktoś chciał kupić, no to oczywiście wiedział, gdzie to zrobić. Oczywiście tutaj również w opisie było napisane, że link macie w biogramie, czyli tutaj na górze i każda osoba, która chciała, mogła sobie ten produkt zakupić. Należy również wspomnieć o tym, że pro, produkt ten nie był brany z AliExpressu, czyli nie brałem go z AliExpressu, bo tam czas oczekiwania były duże, natomiast wziąłem go z Allegro. Znalazłem osobę, z którą się dogadałem i ta osoba po niższej cenie, bo około siedemdziesięciu chyba złotych, czy tam sześćdziesięciu plus wysyłka, nam, mi to te, ten przedmiot sprzedawała, czas dostawy był około do trzech dni, ale zazwyczaj dochodził dwa dni bądź nawet na, na, na następny dzień, więc zdecydowanie była to dobra wysyłka i dlatego mogłem to prowadzić przez bardzo długi okres czasu sobie z Polski i nikt nie miał z tym problemu. I teraz dla tych, którzy będą używali tego sposobu, to co ja bym zrobił dalej, czyli gdyby nie były to, nie byłby to sklep walentynkowy, tylko znalazłbym jakiś produkt, który w ten sposób się sprzedaje przez cały czas, no to w tym momencie poszedłbym na reklamy na Facebooku. Oczywiście wcześniej podpiąłbym piksela pod tego, pod ten sklep internetowy, tak żeby piksel sczytywał wszystkie dane z tego sklepu, czyli kto kupił, kto przeszedł, kto dodał do karty i tak dalej, i tak dalej. No i później przeszedłbym sobie na Facebooka, tam stworzył grupy podobnych odbiorców do osób, które już zakupiły u mnie ten produkt, czyli Facebook wtedy będzie już wiedział, kto kupuje na moim, na moim sklepie, czy to są kobiety, czy to są mężczyźni, w jakim są wieku, gdzie mieszkają, jakie mają zainteresowania. On już sam automatycznie będzie wiedział, kto jest, kto, kim są ci moi klienci i dlatego te reklamy są skuteczniejsze, bo jeżeli zaczynamy dopiero testować produkt na Facebooku, No to wiadomo, ten Facebook musi sobie zrozumieć, kto jest naszą grupą odbiorców, kto będzie chciał kupować, kto nie, musimy znaleźć zainteresowania. Natomiast w tym momencie już automatycznie Facebook sam szczytuje sobie, kto wchodził na naszą stronę i kto kupował, no i, i wtedy po prostu dostarcza tylko te reklamy do tych osób, które będą zainteresowane zakupem. Oczywiście dodatkowo bym dodał jakieś reklamy retargetujące, ponieważ wejść na tym sklepie było bardzo dużo, bo było to około, było to około piętnastu tysięcy bodajże wejść, więc jest to naprawdę bardzo dużo, więc myślę, że i reklamy retargetujące, czyli mające na celu docieranie ponownie do tego klienta, który już wszedł na moją na mój sklep internetowy, to zdecydowanie również bym tutaj coś takiego dodał. Więc to by było na tyle w tym podsumowaniu. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, z chęcią na nie odpowiem. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i kliknięciu w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z tego typu filmami i widzimy się następnym razem.